Wiesz co, dla mnie w ogóle ta pętla była dobra, dobre czasy notowałem. <clears throat> Dosyć szybko jechaliśmy i wszystko, co uciułaliśmy na trzech odcinkach, to straciliśmy na ostatnim, bo lewarek do biegów mi w ręce został. Więc znowu pechowo. Tym razem nie shooter był problemem, tylko brak biegów i możliwości, brak wszystkich biegów i brak w ogóle możliwości ich dobrej zmiany, bo tam resztką patyka, który starczał, jakoś próbowałem zmieniać, ale nie szło mi to najlepiej.
Czy to jedyny problem techniczny, jaki dziś cię spotkał?
Tak, poza tym świetnie było. Mam nadzieję, że jutro bezproblemowo i będę mógł jechać szybciej. W końcu, bo faktycznie na tej drugiej pętli dobre czasy były poza tym ostatnim pechowym odcinkiem.
Jak myślisz, jutrzejsze O S-y leżą ci bardziej niż te dzisiejsze?
Kurczę, wiesz co, ja już zapomniałem, jak wyglądają te jutrzejsze. <clears throat> Teraz za chwilę odpalę. No niestety nie byłem tu w przeciwieństwie dopiero kilku gości na nielegali, więc, więc nie pamiętam najzwyczajniej w świecie, jak wyglądają. Odpalimy sobie zaraz pewnie z Lopezem e, onboardy, które nagraliśmy na zapoznaniu i sobie przypomnimy.